Ale moi mili, witam serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj będziemy uczyć głupie dzieci. Dobra, nie będę wyzywał od razu, moi drodzy, może mądre dzieci. Sprawdzimy i oczywiście będziemy dzisiaj, ja się wczuję w rolę nauczyciela. Będę uczył, może to, dobra, nie chcę demoralizować ich przede wszystkim. I będę nauczał, jak najlepiej potrafię, moi drodzy. Czyli, moi drodzy, dzisiaj gierka na telefon, aplikacja. Ostatnio bardzo wam się spodobał Tomek, prawda, Tom, giereczka i nagrywam dzisiaj kolejną. Już tą gierkę nagrywałem, moi drodzy, ale na kanale Palion Games Plus, także jeżeli chcecie kolejny odcinek zobaczyć, to macie właśnie na tamtym kanale. Subskrybujcie kanał, zostawiacie łapeczki do góry, na ekranie macie trzech ostatnich obserwujących oczywiście pod spodem. Lecimy z telefonem, prawda, z giereczką, let's go. Mamy chłopaczka, mamy jakąś taką koleczkę strasznie, nie wiem, czy oni chcą jakiegoś cukierka dostać, ale zobaczymy, okej, mamy 279 dolarów, to już jest coś, to już jest coś i rozpocznijmy, prawda, zabawę. Dostaliśmy, nie, to nie jest gruszka, to jest banan i dajemy Xa, niestety. No pewnie, no oczywiście. Mam nadzieję, że tu nie zwalę nic z angielskiego. O, Kujon! To jest mój ulubiony uczeń, moi drodzy, mój ulubiony uczeń. Kujon, nazywa się Tomek. <laughs> Nie, to nie jest ta nie, truskawka. Przykro mi. Jezu, myślałem, zawiodłem się na to. Jezu, zrób to. Nie, co? Czekaj. Czy tam było napisane strawberry, czyli... Dobra, powinno być... O, i teraz jest pineapple, wcześniej był pineapple. Dobra, nieważne. No X, no oczywiście, że X. O, to może, ej, może system źle wykrył, nie, system źle wykrył. <clears throat> Ja nie jestem chyba aż taki głupi z angielskiego, że nie wiem, co to strawberry, no przecież truskawka. Nieważne, dobra. O Jezu, jak ja wyglądam, ja zapomniałem, jak ja wyglądałem, ale zapuściłem sobie brodę, prawda? Bo nie chciało mi się goleć, widzowie. Jezus, co za tragiczna reklama. Moi drodzy, reklamy z tych gier są... <sniffs> Nie mogę na to patrzeć, co to jest? Kurde, wyłączamy to. Jeszcze coś? Jeszcze więcej reklam dajcie może, co? Ja nie mogę, niestety te reklamy to jest hit. A znajdź ludzi, co oszukują, moi drodzy, sprawdźmy. Kto oszukuje z nich? Uwaga, ktoś podgląda, ktoś na telefon patrzy, ta się sufit patrzy. O, a ty co tam robisz? Dobra, lecimy. Muszę teraz znaleźć. O, namierzona, namierzona. Namierzona, namierzona, <laughs> haha, przykro mi. No i wypadł z klasy, niestety nie zaliczyłaś tego sprawdzianiku. Bardzo, o, kolejny, a ty co? Od koleżanki, która już poszła sobie, coś ściągasz, to już w ogóle jest bezczelne. No, nieważne, no. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, to jest kolejna, niech będzie. Ale ona zgapiała najpierw od niego, a ten gościu zgapiał od koleżanki, która zgapiała od niego. Mózg rozwalony, no <laughs> co się tu stało? Nie reklama, dlaczego? O kurde, jesteśmy jakimś wikingiem. Ale no naprawdę muszę obejrzeć reklamę. O nie, nie chcę tego, nie chcę być wikingiem, widzowie, nie będę oglądał reklamy. O, rolling, na co ja wydałem? Dlaczego mam 11 dolarów? Ktoś mnie okradł. Który to uczeń? Któryś z uczniów mnie okradł. Ej, nie podoba mi się to. Miałem 279 dolarów. To jakieś... No wy są jakieś... Reklamy mam zobaczyć, tak? Ale bójka? <clears throat> Dlaczego?
No co ja mam klikać i co to da? Jezu, jak oni się chwieją na tych nogach, jak nie wiem, jakby mieli żelki. Ej, ej, o. <clears throat> Koniec bójki, niestety przykro mi, no nie ma bójek w mojej szkole. Jestem waszym wychowawcą. A ty co ściągasz z ręki? Lecimy, co ty mi tu dajesz? Stranger Things, o, oglądałem ten serial. Nie, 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 to nie jest TV show, przykro mi, kolego, niestety. Actor from the Dark Knight, o Jezu, nie wiem, nie mam pojęcia. Toy Story is... To nie jest książka, to jest film, przykro mi. To jeszcze wiem, ej, ale... O, dobrze. <clears throat> Dobra, damy tu tika, bo wydaje mi się, że nie mógł dać wszystkiego złego. O nie! TV show. Czekaj. Ja źle skumałem TV show, bo ja myślałem, że to jest jakiś taki pokaz jakby, znaczy nie, że to jest serial. No niby może to być TV show. No dobra, no okej, no źle zaznaczyłem, niech będzie. Okej, nie, nie, no spoko. Shrek. No to jest film, oczywiście. Frozen, o ja tego nie wiem. No chyba też. Friend of Shrek, no Don, nie było chyba żadnego Donkeya. O! Bardzo ładnie, pięknie. <laughs> Aż mam ochotę obejrzeć Shreka, nie? Aktor z Men in Black, Tom Hanks, nie mam pojęcia. Titanic, no Titanic to jest film, no. Myczek. Mother of Bart Simpson. Nie wiem, ja nie mogę, naprawdę nie wiem. Nie wiem, jak się nazywa. Dobra. Tom Hanks brzmi przyzwoicie i to też brzmi przyzwoicie. Ja, a dwa źle! Przepraszam, nie jestem dobrym nauczycielem, ale widzisz, chciałem, żebyś zdała teścik, tak? To się liczy. <laughs> Mam zapytać się klasy, tak? Dobra, let's go. Co mam się zapytać klasy? Kto jest pomocnikiem Shreka? Who is Shrek? No tak, kto jest pomocnikiem Shreka? No nie, no czemu ja chciałem wybrać swojego kujonka, tak? Z pierwszej ławki. On by mi odpowiedział dobrze, ale dobrze. Wybierzemy tych z ostatniej, czyli najmniej grzecznych. Klikam na ciebie, o. Wstajesz? Nie. Niestety. Przyjacielu, niestety nie. Kolejny z ostatniej ławki. Frodo, niestety, przyjacielu, nie, zła. Kolejna dziewczyna, uwaga. Nie, dobra, czemu ostatnia osoba? Dobra, ty dziewczynko będziesz wiedziała. No, a to chyba, i właśnie. No tak, to było w tamtym pytaniu to w ogóle było, to jest jakieś powiązane. Już było takie pytanie. Kto jest, w jakim kształcie jest blizna Harry'ego Pottera? No dobra, pierwsza ławka, będziesz Nie, nie gwiazdy, przykro mi. Myślałem, że uczennica z mojej pierwszej ławki będzie wiedzieć, no ale myliłem się. Ostatnia ławka? No tak, nie? Lightning Bolt. No wyśmienicie. Ostatnia ławka wykazała się i chyba będzie przeniesiona ta osoba do pierwszej ławki. No i co, i teraz będzie reklama? Jasne! <laughs> Znowu to samo. Nowy outfit. Kim ja będę, Bobem budowniczym teraz? Nie, nie chcę być Bobem budowniczym. Jezu, naprawdę? Ale ja mam kasę teraz, patrz ile. Odrobiłem się, czekaj, co kupujemy? Nie, geografii nie chcę, nie, nie chcę geografii. Jedzenie, jasne! Jedzenie. Mam.
Tablicę trzeba zrobić. No to kto, ale ładnie ktoś narysował. Nie jestem zły nawet, nie jestem zły. Bardzo ładnie. Dobra, zmyj to, ale to się dziwnie myje. W sensie tak... Niefajnie. O, satysfakcjonujące nawet. Ready for... Okej. Okej, znowu się ustawili w kolejce. Czego wy chcecie ode mnie? <laughs> Orange... O! No postarałaś się, ładnie. Postarałaś się, proszę mykaj. <laughs> O, jest i Kujon. Ja uwielbiam go, naprawdę, mój ulubiony uczeń. Wygląda tak, tak miłego. Kurde! No perfekcyjnie, mój ulubiony uczniu. Jestem dumny. A plus. Znowu to samo. Nie. No teraz dobrze nagle zaznaczyło. Czemu oni... <laughs> No nie, nie smutaj, gościu. Było dobrze. A z jedzeniem już było wcześniej w ogóle. O ja, bo ja to drugi raz wziąłem. O, monitorujemy, prawda, hall. Ostatnio było takie zadanko, nie wiedziałem, o co chodzi. Dobra, no i co? Co ty robisz? Była grzeczna. Dobra, dajmy jej ten. O, nie zrobiła złych rzeczy dużo. Sprawdźmy dalej. O, ty co? Ojoj, o, za dużo. Za dużo <laughs> złych rzeczy. Przykro mi. O, nie, bójka! O, się przestraszyła. No i co? Spray? A to nie, no dobra, dajmy ten uciec, trudno. Nie będę czekał, nie będę reklamy oglądał, halo. No, great, nie jest źle, 64 3 dolary tym razem. Dajesz radę, dajesz radę, Stefan. To jest Jan Matejko, a nie, no nie, nie, nie chcę, nie będę oglądał reklam. Okej, co teraz? 400 dolarów. Ho, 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 ho. TV and film. Geografia. Nie no dobra, moi drodzy, obejrzymy to, bo biznes, moi drodzy, to może być ciekawe. Ojej, jak się stęskniłem za tym, moi drodzy, ostrzenia ołówków. Nie wiem, kiedy ostatnio to było. O, jest, perfekt. To trzeba z gracją. Jasne, idealnie. Pewnie, <laughs> widzowie. Jak chcecie, mogę wam ostrzyć ołówki, nie ma sprawy. Ja się kapkę na tym znam. Okej, biznes, tak? Engineers work with blueprints. Inżynierowie pracują z planami? Chyba tak, nie? Zobaczymy. App for shopping, nie no, Spotify to jest do słuchania muzyki, przykro mi. O Jezu, jak na... No. Dobra, o, zaznaczyło mi. Aplikacja do pisania. No tak, WhatsApp to jest aplikacja do pisania. O, no. Dobrym nauczycielem jestem. Dzięki, dzięki, nie musimy mi tego mówić. <laughs> O nie, Kujon, co ty zrobiłeś? Dlaczego? Dlaczego? Aplikacja do randkowania, Spotify. No nie, tam nie znajdziesz miłości, Kujon, dlaczego? Produkt Sold by Gucci, no Gucci Bags, no. O, <laughs> ale brzydkie. Volkswagen <laughs> Video Games, nie, nie, przykro mi, to jest marka samochodu. Jezus, co ja kryklam. Dlaczego mi to zaznaczyło jako tik?
Dlaczego? Dobra, ostatnia osoba. Product sold by Pepsi, soda drinks, no tak. Elegancko. Product sold by Out, no też nie video games. Teraz X. O, świetnie. Up for viral videos. Videos. <laughs> Tinder, no tak. Nie! Boże! Miałem w głowie TikTok. Tinder to jest do randkowania. Boże, przepraszam, przepraszam, widzowie. Nie jestem, ja po prostu nie siedzę w takich rzeczach, widzowie. Ja proszę nie smutaj. O nie, znowu musimy znaleźć cheaters, tak? No dobra, mogę podziałać. Nie, nie, nie. O! Już się narzuca. Jeżeli ona, ta po lewej, będzie zgapiać od tego gościa, który właśnie wyszedł, to no chyba wyjdę. O nie, Kujon, nie! Czemu ty? Kujon, czemu ty? Dlaczego? Co? O Boże, a co jak nie wezmę? No, nie zauważyłem cię, spoko, masz szczęście. Daję ci szansę. Oje, dlaczego ty ściągasz od osoby, która właśnie ściągnęła od ciebie? To jest nienormalne. Czemu tak jest? O nie, czemu ty jesteś smutny? Nie no, perfekcyjnie. 152 dolary. My coraz więcej zarabiamy, szefie. Dobra, ostatnie to niech będzie sport. Niech wam będzie. O nie, znowu to. No już, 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 nie ma. Kujon się bije z dziewczyną? Co jest z tą nie tak? Co się z tą dzieje? Najpierw ściągasz, teraz bijesz się z dziewczyną. Moi drodzy, ja musiałem przestać, bo Kujon zrobił za wiele teraz tym razem. Zostawcie łapeczkę do góry, subskrybujcie kanał i żegnam się z wami, przyjaciele. Bardzo wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Przede wszystkim zostawiacie łapeczkę do góry i piszcie, czy chcecie więcej takich właśnie aplikacji, gierek, coś tam. Ja dla was mogę znaleźć jakieś nawet dziwne jakieś aplikacje porąbane i tak dalej. Nie ma problemu. Subskrybujcie kanał, trzymajcie się. Cześć, do zobaczenia. A i subskrybuj channel, tak? Dogadaliśmy się? Świetnie. Tyle, nie? Trzymajcie się i żegnam. <laughs>